Witajcie, moi drodzy młodzi melomani! Na najbliższych prostych historyjkach o muzyce spróbujemy uruchomić wehikuł czasu, by cofnąć się do czasów średniowiecznego, blaszanego królestwa króla Tuby i poznać jego orszak, złożony z najgłośniejszych instrumentów orkiestry symfonicznej, czyli dętych blaszanych. Mam nadzieję, że nam się to uda, gdyż król Tuba ma ze swoimi poddanymi pewien problem, który liczę na to, że pomożecie mu rozwiązać. Jednak, żeby do blaszanego królestwa w ogóle zostać wpuszczonym, należy zaśpiewać jego hymn, który teraz Wam zaprezentuję, a Waszym zadaniem będzie się go nauczyć, abyście mogli uczestniczyć w naszej przygodzie. Posłuchajcie, jak brzmi.
Waltornia, puzon i trąbka tak głośno gra, i tuba zadudni też, by usłyszał cały świat. Waltornia, puzon i trąbka tak głośno gra, i tuba zadudni też, by usłyszał cały świat.
Spotykamy się w Filharmonii Opolskiej drugiego marca o godzinie dziesiątej trzydzieści i dwunastej trzydzieści. Do zobaczenia!